Sprawą jazdy na rowerach i hulajnogach bez wymaganej karty rowerowej zainteresował się radny Karol Korneluk, który zawodowo związany jest z suwalskim WORDem. W interpelacji do włodarza miasta przytacza statystyki wypadkowe z ubiegłego roku. Jak podaje, w 2024 roku w Polsce doszło do 3765 zdarzeń z udziałem rowerzystów i użytkowników hulajnóg, w których życie straciło 169 osób, a 3034 zostały ranne. W miesiącu maju 2025 roku w samych Suwałkach doszło do dwóch poważnych zdarzeń z udziałem dzieci poruszających się hulajnogą elektryczną. W obu ranne dzieci trafiły w ręce medyków. Czy jako samorząd zrobiliśmy wszystko, aby wyposażyć uczniów szkół podstawowych w niezbędną wiedzę i umiejętności do bezpiecznego poruszania się po drogach publicznych? Pyta prezydenta Renkiewicza w interpelacji radny Korneluk. W odpowiedzi dostaje jedynie zatrważającą statystykę. Na 3443 uczniów z klas 4-8 publicznych podstawówek w Suwałkach kartę rowerową ma mniej niż połowa, zaledwie 1653 osoby. Najgorzej w zestawieniu wypada szkoła numer 7, tylko co piąty uczeń ma tu kartę rowerową. W szkole podstawowej numer 9 co czwarty. 28% uczniów z kartą rowerową to dzieci i młodzież z dwójki. Kolejna w rankingu jest piątka, blisko 39%. W kolejnych szkołach odsetek uczniów z kartą rowerową przekracza 50%. W dziesiątce jest tych dzieci ponad 53%, w szóstce i jedenastce o 10 więcej. Prym wiedzie szkoła podstawowa numer 4. Tutaj wiedzę i dokument uprawniający do samodzielnej jazdy rowerem lub hulajnogą posiada 73% uczniów, więc mimo najlepszego wyniku też nie jest dobrze. Radny nie uzyskał odpowiedzi na zadane pytanie. Od 2 lat w podstawie programowej jest wychowanie komunikacyjne, które włączono do programu zajęć z techniki, więc przygotowanie do egzaminu na kartę rowerową oraz sprawdzenie umiejętności powinno odbywać się w szkole podstawowej. Dla młodzieży, która ten etap kształcenia ma za sobą, egzaminy są w Wordzie. W statystyce jednak uderza jedna rzecz. Spośród czwartoklasistów co drugi ma wymagany dokument. Klasy piąte zaledwie 46%. W tegorocznych szóstych, czyli tych, od których zaczęto realizować podstawę, niespełna 55%. Prawdziwy dramat jest wśród ośmioklasistów, którzy właśnie opuścili podstawówki. Tylko 38% z nich ma prawo do poruszania się rowerem lub hulajnogą po publicznych drogach. Wiadomo zatem, dlaczego kierowcy jeżdżą po mieście z duszą na ramieniu.
A policja wobec kierowców aut jest znacznie surowsza niż wobec rodziców niedbających o bezpieczeństwo dzieciaków. Podczas ostatniej akcji ukarano jedną osobę, 17-latka, który uczestniczył w ruchu bez wymaganej karty rowerowej.